Jak automatycznie zaksięgować wartość towarów i usług na poszczególne konta podczas dekretacji faktury sprzedaży w Rewizorze G T? Program Rewizor G T podczas dekretacji automatycznej faktury V A T sprzedaży, na której zarejestrowana została sprzedaż zarówno towarów, jak i usług, może dokonać rozbicia poszczególnych wartości sprzedaży na oddzielne konta księgowe. W tym celu należy dokonać odpowiedniej konfiguracji schematu importu. W naszym przykładzie dokonamy modyfikacji domyślnego schematu faktury V A T sprzedaży, jaki wczytany może zostać do programu Rewizor G T. W module schematy importu i dekretacji służy do tego opcja Wczytaj przykładowe schematy. Na liście należy wyszukać i zaznaczyć pozycję o nazwie F S schemat standardowy i kliknąć OK. Należy pamiętać, że przykładowe schematy importu opierają się o wzorcową definicję planu kont. Wartość towarów wraz z kompletami i wartość usług rozksięgowana zostanie pomiędzy dwa konta siedemset trzy i siedemset trzydzieści jeden. Na schemacie importu zaznaczamy pozycję z kontem siedemset trzydzieści jeden i klikamy Popraw. Następnie rozwijamy listę przy polu kwota i wybieramy pozycję Wartość towarów i kompletów netto. Zapisujemy zmiany, klikając OK. Następnie klikamy Dodaj, aby wprowadzić do schematu kolejne konto księgowe. W polu numer konta wpisujemy siedemset trzy. Ustawiamy stronę księgową na M A. Jako kwotę wybieramy wartość usług netto. Zapisujemy zmiany, klikając OK. Nowe konto widnieje jako ostatnia pozycja na schemacie i wyraźnie widać, że przynależy nie do tej grupy. W przypadku bilansowania całości dekretu nie miałoby to znaczenia, ale w tym przypadku schemat ustawione ma bilansowanie grup i całości dekretu. Za pomocą strzałek przenosimy konto do właściwej grupy kont na schemacie. Klikamy Zapisz, aby zachować zmiany. Schemat jest gotowy do użycia.